Robert, powiedz, rok temu, mniej więcej w połowie czerwca, pod koniec czerwca rozmawiałeś po nieudanych Mistrzostwach Europy. Mija 12 miesięcy i znowu musimy mówić o takim nie najlepszym momencie reprezentacji, bo porażka 3-1 z Ukrainą, remis z Mołdawią. Co się dzieje z tym naszym zespołem? O co chodzi?
Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Mamy dobrych piłkarzy, mamy potencjał na pewno w tej drużynie, ale coś nie jest grane tak do końca i też chciałem odpowiedzieć znać na to pytanie, bo jakbyśmy prowadzili 5-0 z Mołdawią do przerwy, no nikt by nie miał pretensji do nas, że tak wysoko prowadzimy, jeśli chodzi o Mołdawię, a tak to tracimy punkty. I też nie wiadomo, jakbyśmy wygrali pewnie kilkoma bramkami, to wszystkie te nastroje byłyby zupełnie inaczej. Tak naprawdę może być, że to taki szczegół, który powoduje to, że jednak dzisiaj jesteśmy w takim nastroju, a nie innym. I to na pewno boli, bo niewiele, wiele przy takim tym szczegół, przy tym odrobinie, nie wiem, może koncentracji większej, precyzji, lepszych wyborów, no tak jak powiedziałem, ten wynik był zupełnie inny. I dzisiaj byśmy raczej się cieszyli z tego zwycięstwa, a nie ze straty dwóch punktów.
A nie masz czasami takiego poczucia, czy nigdy ci przez głowę nie przeszło, że jesteś trochę jak Walijczyk Gareth Bale, Ryan Giggs czy Bułgar Dimitar Berbatow, wybitni, kapitalni piłkarze, ale jednak w reprezentacji no, do tego pułapu reszta nie mogła doskoczyć, bo to nie jest tenis, to nie jest sport indywidualny, tylko to jest gra zespołowa.
Czy nie, no wiadomo, że ja staram się jak mogę i może jeśli chodzi o ten mecz Mołdawii, to tylko trochę żałuję tego, że kilka razy piłka po prostu do mnie nie dotarła, bo może wtedy znalazłbym się w sytuacji bramkowej i też by była szansa na strzelenie bramki, ale no wiadomo, tak mówię, coś tam nie funkcjonuje, gdzieś trzeba znaleźć ten taki element, który trzeba poprawić, żeby to tak, ten nasz potencjał i te nasze najlepsze możliwości po prostu tak eksplodowały. No nie ma co się oszukiwać, że potrafimy grać piłkę, ale no coś nie funkcjonuje i te wyniki są jakie są właśnie.
A powiedz, minął rok czasu, co przez ten rok się zmieniło w reprezentacji, jakbyś podsumował, w porównaniu do tego, co było na Euro? Co jest lepsze, co się poprawiło, nad czym jeszcze trzeba popracować, co inaczej funkcjonuje?
Znaczy, no, ciężko mi powiedzieć tak teraz, porównywać to, co było na Euro, a to, co jest teraz. Przede wszystkim no wiadomo, że są inni trenerzy. Też skład personalny jest trochę inny, ale no widać, wydaje mi się, że jakieś różnice są, no to jest normalne, ale co jest lepsze, czy coś jest gorszego, to ciężko mi w tym momencie powiedzieć.
Robert, lubisz żuć gumę?
Czasami, ale rzadko.
Niemiecka prasa tak nazywa sagę twoją transferową. Powiedz, nie masz już dosyć, nie chciałbyś, żeby to już było wszystko jasne? Jestem piłkarzem klubu na literę B. <laughs> Niezależnie od tego, z jakiego miasta. Żeby to się już skończyło.
Wiadomo, no to też chciałem, żeby to wszystko się skończyło.
Nieraz to takie jest, no wiadomo, że to jednak jest też nieraz gra. No, to nie jest taki transfer, który można załatwić z godziny na godzinę, jednak to wszystko jedna i druga strona chce jak najlepiej, żeby było dla nich, więc wydaje mi się, że mam taką nadzieję, że za chwilę to się wszystko wyjaśni, bo też no wiadomo, że chciałem zrobić kolejny krok do przodu i myślę, że wszyscy o tym wiedzą.
Powiedz ostatnie pytanie, czy wyobrażasz sobie siebie, że będziesz grał w innej lidze już teraz, w Anglia, Hiszpania, bo tylko te dwie prawdopodobnie wchodzą w rachubę.
Myślę, że kiedyś tak, nie wiem kiedy, ale możliwe, że w przyszłości będę grał któryś z tych lig, może w obydwu nawet, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. W przyszłości może tak, ale ciężko powiedzieć.